Hello, ladies and gentlemen, tu Charli with an I, zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Arma 2. Ostatnio lataliśmy po lasach, głównie w poszukiwaniu jakichś obozów partyzanckich. Głównie czedaków, którzy poszli sobie na harcerską wycieczkę.
Contact! Enemy missile soldier. 100 meters from me to the northeast.
O! I już mnie widzą i pewnie już we mnie celują, co zwykle nie jest dobrą wiadomością, bo ja lubię ginąć w takich sytuacjach i to bardzo szybko.
Enemy machine gunner to our front, close.
Cholera, nikt nie widzę w ogóle, nie wiem, wyciągnę lornetkę. A panowie, gdzie wy jesteście? Na mapie? No, jeszcze noktowizor włączyłem, ludzie. A ten noktowizor mi nie pomaga. Gdzie oni są?
Swordsman, this is Razor. We found another Chedaki sentry camp. Over.
Tam?
Contact! Enemy man officer 100 meters from me to the northeast.
O, tam są namioty, okej. No to tam powinni być przecież, nie? Przy tych namiotach. Oni leżą tam? O kurcz. Ale się przykampili, no, panowie. Po raz pierwszy mam tą przewagę, że i ja ich widzę, a oni mnie nie. Jest po prostu piękne. O tak, o tak. Chcieliście walczyć? To macie. Ha, ha, ha! Lecimy dobijać resztki. Oj, nie, nie, nie. On uciekł? Cholera, teraz go będę musiał gonić. Chyba wszystkich zdjąłem. O, zapisywanie gry. O nie, nie dam mu uciec.
Swordsman, this is Razor. We've cleared the sentry camp. Over.
Szybko biegnij zanim... No nie, nie mówcie mi, że ucieknie.
Razor here, standing by.
On pewnie był tym z RPG, którego chciałem użyć do dalszej akcji.
Over.
Którą mam nadzieję uda mi się zrobić jakiś epicki...
We're RTB. Razor out.
O, możemy już skończyć naszą misję, ale ja chcę znaleźć jeszcze tych najemników, o których mówię chyba już od trzech odcinkach. Od trzech odcinków. Gdzie był ten obóz? Już się zgubiłem. Gdzie był ten obóz? O, tam. Nie wiem, czemu Cooper jęczy, jest przecież w dobrym stanie chyba. Status red! Czy ktoś tu miał... Miałeś wyrzutnię rakiet? Powiedz, że miałeś wyrzutnię rakiet. Nie. Nie. Oczywiście, jedyny z wyrzutnią rakiet mi uciekł. Chyba, że... AKS? Nie. Nie.
A, smutno mi. Chciałem sobie postrzelać z tego. No trudno. A tego sprawdzałem? Chyba też. No dobra, trudno, to wrócę do was. Jak znajdziemy lepszy samochód do pościgów i znajdziemy tych najemników. Jej. No proszę, jeździłem sobie po drogach tutaj i napotkałem na Toyotę Hiluxa, którego szukaliśmy. O dziwo chyba <laughs> nasi zaprzyjaźnieni wojskowi go zdjęli. Co my tu mamy? Search buddy.
The gunrunner had an address on him for a house in Vishnaya Dubrovka. Should we check it out? Over.
Well, that's truly above and beyond, gentlemen. First class work. By all means, check the address if you have time, but it's not your priority. Stay on mission. Keep up the good work out there, Marines.
Okej, dobra, to co? Sprawdzimy to miejsce. Przejedziemy się kawałek. Wow. Mamy nasz super wóz. Kurczę, liczyłem na scenę pościgową, a tu niestety nie udało się. Gdzie jest ta misja? Mamy tu jakieś głównymi drogami, żebyśmy jechali. Dobra, tędy przez górkę. Dobra, <clears throat> przepraszam. No, będzie to jednak kawałek drogi, ale sierżant Cooper, który prowadzi jedną ręką uchwyt tutaj <laughs> pod kierownicą, nawet nie musi jej trzymać, żeby ją obracać. Nawet nie musi wciskać gazu ani sprzęgła. W ogóle ma jakąś skrzynię biegów? Ma. Ale to chyba nasz <laughs> zraniony snajper zmienia biegi. Dobra, ale skupmy się na drodze. Normalnie patrol milicji jedzie. Ale drifty można urządzać tym łazem. Gdzie mamy? Jedziemy główną drogą. Wow, jak na razie, naprawdę. <laughs> Przydałaby się jakaś muzyka pościgowa, ale tego chyba nie mam. Jedziemy! Daleko jesteśmy w ogóle? Nie powinno zająć aż tyle czasu. Także przejedziemy się kawałek, bo dawno żeśmy tego nie robili. Nie będzie to już co prawda jazda rowerem z tych przyjemnych, ale wow, naprawdę Cooper jest świetny i nasz snajper, który zmienia biegi, to jest w ogóle coś epickiego. O, ale ten zakręt! O, trochę zniosło.
On the road again. Nie, jaka muzyka pasuje do tego auta? Jadą, jadą chłopcy, chłopcy, radarowcy. Jak to dalej szło? Uuu, ale teraz będzie... O, dwupasmówka, wow, ale trafiliśmy na teraz fajną drogę. Okej, jak dla mnie super. Aha, bo jesteśmy w górce. A niedługo tam dojedziemy, jak dojedziemy na miejsce, chyba przerwę nagrywanie, albo jeszcze spotkamy się z kapitanem Szaftą. O nie, kończy mi się benzyna, niedobrze. O, już jesteśmy niedaleko. Tutaj chyba jest stacja benzynowa koło Dubrowki, to wpadniemy może. Zakupimy coś na wieczór. Przekąski oczywiście, o nic innego mi nie chodziło. Wow! Ten drift. I wejdziemy ostro w zakręt. O, <laughs> UAZ jest naprawdę genialny na takie akcje. Oj. No dobra, nie wyszło do końca, ale... No proszę, panowie też tankują. A. Diesel czy benzyna?
Cooper, nie mamy już kasy. Gaz do dechy!
<laughs> Dobrze, nie płacimy, już jadę. Ostatnio chyba też tutaj tankowaliśmy. Pechowa stacja, bo chyba przez to nie złapaliśmy bardaka. Ech, no nic, trudno. Mam nadzieję, że nie będzie to miało jakiegoś większego wpływu na koniec tej historii, chociaż boję się, że jednak może mieć. Nadzieja matką głupich, ale nadzieja kocha swoje dzieci. Wow, to był mocny drift. Wchodzimy w zakręty niczym Krzysztof Hołowczyc. I kolejny zakręt. Wow! Dobra, tym razem przesadziliśmy z hamulcem ręcznym. No, wjeżdżaj, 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 bo nie chcę, żeby ta trasa trwała za długo. O, jesteśmy teraz już. O, dystans się skraca, także wszystko jest ok. Tutaj ostatnio jak jechałem naszym transportowcem, to nas zaatakowały wyrzutnie rakiet. Tak, te złe wyrzutnie rakiet. Sprawdzimy, co się dzieje w tym opuszczonym domu. A to gdzieś tutaj jest. Już prawie jesteśmy na miejscu. Tak. O, chyba jeszcze po krzakach jest. 500 metrów. Panowie, przygotować się do akcji.
Swordsman, this is Razor. I'm approaching the location indicated by the intel we found on those gun runners. Over. Swordsman, this is Razor. We were right, Captain. The location was hot. We took care of it. Over.
Przecież nawet tam jeszcze nie dojechaliśmy. To czym ty się zająłeś, chłopie?
Geez, thanks for the tip, Cap.
Naprawdę? I przejechaliśmy taki kawał, żeby poinformowali nas, że tutaj nic nie ma? Nie. Wyłączę silnik, wyjdę i zobaczę przynajmniej, co to było. Aha, nie mam amunicji. Co to było w tym domku? I kto ich zabił? No, nie wiem. Ja rozumiem, mieliśmy teleportujących się przeciwników, ale żeby... Nie wiem, panowie gdzieś wyszli na chwilę i wszystkich zdjęli? Co prawda oni też się raz teleportowali, ale przecież cały czas siedzą ze mną w łazie. Patrzcie, ta maszyna jest po prostu genialna. Ach. A tylko opuścić szyby, puścić jakąś głośną muzykę i na miasto. Dobra, to co? Zgłosimy tylko do kapitana Shafto, co tu się stało. Chyba? Nie, czy mamy coś jeszcze znaleźć? Nie, chyba coś mamy jeszcze znaleźć tutaj. Dobra, to wychodzimy, bo to faktycznie...
Running out of ammo.
Running out of ammo. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, przyspieszymy odrobinę czas. Panowie coś mieli ze sobą? Nie. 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 To co ja tu miałem znaleźć? Dom? Search the house. <gasps> Tak! Przeszukaliśmy domek.
Whoa, bingo. Oh my God, look at this.
Bingo!
Unfucking real.
I'm fucking real. Nie wiem, czy to przed chwilą <laughs> krowa zamuczyła w tym mieszkaniu.
Swordsman, this is Razor. We've hit the jackpot here, Captain.
This is Swordsman. What you got, Coop?
How would you feel what amounts to a signed confession from the Chedaki that they're responsible for the Moscow bombing?
Krowę w mieszkaniu.
Over.
Ha! That'd be a fine thing, huh?
No shit, sir. I have a Chedaki op order here signed by Lopatev himself, detailing the bombing operation in Red Square. It even discusses ways they intended to pin it on Napa.
O!
Road plans, times, names, the lot. Hell, it's even got a note on it stressing the importance of framing Napa in Lopatev's own damn handwriting. Over.
You lucky son of a bitch, Cooper. Brass are gonna love you.
Just doing my job, sir.
Wow. To się opłacało.
Over.
Nie wiem, co będzie miało wpływ na dalszą misję. Bo ten dowód wojenny, znaczy... Bo tak chyba 2 czy 3 odcinki temu dowiedzieliśmy się, że właśnie Czedacy zbombardowali Plac Czerwony w Rosji. I tak jak słyszeliśmy to w radiu. Wow, jeżdżę jak pijany. No.
Tak jak słyszeliśmy to w wiadomości radiowej. Co on tak nagle skręca w prawo, ludzie? Tak jak słyszeliśmy w wiadomości radiowej, wszystko to spadło na winę Napy, czyli tej partyzantki, która walczy w imię wolnej Czarnorosji. A teraz mamy dowód podpisany przez Lopotewa, który zorganizował cały ten atak i była tam notatka o tym, jak ważne jest, żeby właśnie <clears throat> Napa była za to odpowiedzialna, żeby tak to wyglądało. Okej, wrócę do was, jak będę już koło kapitana Shafto i będziemy kończyć już ten odcinek i nareszcie będziemy kończyć misję, która według mnie wyszła całkiem okej. Może nie było w niej za dużo akcji, chociaż nie, no było oczywiście więcej. Tylko widać, nasza armia jest dosyć rozgarnięta i wracamy na miejsce, przyjeżdżamy na miejsca, które już są wyczyszczone, co dziwne. Ale w sumie dobrze, bo nasi też się sprawdzają. Dobra, wrócę do was za kilka chwil. Yeah, yeah. Oh yeah, bitches. Like a boss, dojeżdżamy naszym ułazem do końca naszej misji. Misja Manhattan jak dla mnie udana. W końcu wracamy na właściwy kurs.
Move.
Pierwsza i druga misja była całkiem ok, dobrze nam wyszło. Później Nikola Nikotin się pojawił. Niestety nikotyna nam nie pomogła i... No i dobrze, że go zabiliśmy i widzicie, od razu nam idzie lepiej. Ta epicka muzyka mogłaby w sumie przestać już grać.
Reporting in, sir.
You did well. Must have been a long day. We hit the insurgents hard, thanks to you guys. Now get some R&R if you can, but keep your stuff ready. We may be on the move quickly.
Sir?
I'm not sure what the politicians will do about it, but we may be shipping out quite soon. Well, it's that or shake hands with the Russians.
Okej, czyli co, wyjeżdżamy z tego kraju już? Razor Team managed to destroy the Chedaki base and several smaller sentry points in the area of operations. Czyli zniszczyliśmy właśnie tą główną bazę, gdzie siedział Nikotyna. W sumie <laughs> niezły taki nickname jak na mafiozę. Nikotyna. Oh, yeah. With your help, the Chedaki military forces in the area were crushed and the rest of the movement can be eradicated using Chernarussian police. Haha, czyli armia czarnoruskich ułazów będzie teraz <laughs> jeździć i przywracać porządek.
Your agreement with Father Fyodor is another achievement, although it is unofficial and your superiors should never learn about it. NAPA's attitude toward the USMC, US Marines, has improved, which may well prove beneficial in the future. A, czyli to, co robiliśmy na początku, ugadaliśmy się z ojcem Fiodorem, bardzo dobrze wpłynęło na reputację amerykańskiej armii wśród NAPy i jeżeli później będzie możliwość dołączyć do NAPy, to bardzo chętnie. No jeżeli nie, no to trudno. Ale przynajmniej u lokalnych, u cywili mamy trochę jednak już lepszą reputację. Dziki nie jest już taki dziki, jak wszyscy mu mówią. However, your success is overshadowed by the bombing in Moscow. Disappointed with the US invasion of Chernobyl from beginning, no one can guess how the Russian Federation will react now. O, czyli nikt nie wie, jak zachowa się teraz Rosja. Zobaczymy to już dopiero w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i następna część już w następnym tygodniu. Mam nadzieję, bo nie wiem, czy uda mi się to nagrać jeszcze przed powrotem do domu na święta. Okej, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i je.